Witam wszystkich dzisiaj o tym, jak wykończyć okop. Jak mamy taką obróbeczkę, tyle zostało nam, to po prostu przybijamy do deski czołowej od góry gwoździami papiakami. Na wierzch, na deskę czołową i na krokwie, co tutaj są, przybijamy po prostu papiakami. Przybiłem taką obróbkę, jak pokazałem wcześniej. Tu końcówkę sobie zagiąłem, żeby ta woda ewentualnie sobie nie spływa, żeby nie podpływała tam pod spód. I tak po kolei, blachę za blachą się przybija. Na to dajemy taśmę dwustronną, przyklejamy membranę i tak jak widać, tak mamy to wszystko obrobione. Już trochę, taś-, trochę membrana nierówno ucięta, ale to nic. Jak widać, woda sobie potem spływa. No jest teraz rano, jest wszystko zaroszone. Woda sobie ładnie potem spływa. I teraz przedłużymy tylko kontrłaty w tym miejscu. Dobijemy tą łatę czołową i z tyłu damy drugą łatę, żeby przykręcić po prostu haki nakrokwiowe. Będą się trzymać haki na tej pierwszej łacie i na tej tutaj z tyłu. Ta z tyłu to jest tylko do podtrzymania tych haków nakrokwiowych. Na tej pierwszej będzie się opierać dachówka. Na tej pierwszej tak samo będzie też leżał pas nadrynnowy i tutaj będzie wstawiona kartka wentylacyjna, co postaram się pokazać w kolejnych filmach. No i dobra, mamy przedłużone kontrłaty. Na to jest przykręcona ta pierwsza łata, druga łata do podtrzymania haka nakrokwiowego do rynny. I teraz nacinam sobie piłą tarczową. Rozmierzyłem sobie najpierw odległości, w jakich mają być haki. Nacinam sobie piłą tarczową i wybieram sobie dłutem, tak jak tutaj robię takie wpusty pod haki. I na to, jak mówiłem wcześniej, nabijam siatkę, tak zwaną tą muchówkę. I tu będzie ta wentylacja pod rynną, wentylacja dachu. Tak więc tak to wygląda. No i dobra, mamy piękny zachód słońca i zrobioną robotę.